Cześć, tu cały na zielono Arkadiusz Szymczak z portalu ślązag.pl. Jestem właśnie w Gliwicach, a konkretnie przed PreZero Areną Gliwice i przed tą piękną śmieciarką. Nie jestem tutaj przez przypadek. Właśnie w tym miejscu w środę 23 kwietnia 2025 roku odbywa się największa lekcja ekologii w Polsce. Lekcja odbywa się w ramach ogólnopolskiego programu Akademia Łowców Odpadów. Jest inicjatywą, która ma na celu nie tylko edukację, ale także pobicie rekordu Polski w największej lekcji na temat ekologii, utylizacji odpadów i recyklingu.
Jak myślicie, ile się rozkłada foliowa reklamówka? Dzieciaki, ile? Podpowiadajcie. Ile? 5 lat. 5 lat.
5 lat. Ktoś powiedział 50.
Tu 50.
Na najmłodszych czeka multimedialny pokaz oraz specjalnie przygotowane zadania, w ramach których sprawdzą swoją wiedzę na temat gospodarowania odpadami i gospodarki obiegu zamkniętego. Czego dzieci się nauczą na największej lekcji ekologii?
Dzisiaj Gliwice stały się stolicą edukacji ekologicznej. Podczas dzisiejszej największej lekcji ekologii dzieci przede wszystkim poznają tak trudne zagadnienia związane z gospodarką odpadami, jak na przykład recykling, gospodarka obiegu zamkniętego, ochrona zasobów, czy na przykład segregacja odpadów.
Jesteśmy tutaj też, żeby pobić rekord w największej lekcji ekologii w Polsce. Czy ten rekord udało się pobić?
Tak, udało nam się. Zaprosiliśmy ponad 650 uczniów, natomiast dzisiaj udało nam się w PreZero Arena Gliwice zgromadzić 577 osób. Także ten rekord został pobity. Natomiast naszym celem nie było przede wszystkim pobicie rekordu Polski, ale tak naprawdę zainspirowanie najmłodszych do działania, do tego, aby wprowadzili swoje ekologiczne nawyki w swoje codzienne życie.
Czyli to, profesorze, jest tak ważne, żebyśmy właśnie segregowali, bo oszczędzamy w ten sposób środowisko. Zdecydowanie. Kochane dzieci, czy wy czasami myślicie o tym, kiedy jecie jakiś cukierek i papierek zostanie, gdzie go wyrzucić? Macie tę świadomość, co? Czy na chodnik?
Czy dzieciom podoba się taka forma właśnie lekcji o edukacji ekologicznej?
Myślę, że bardzo. Po pierwsze, że wyszliśmy poza szkołę, poza ławkę szkolną, ponieważ mamy dosyć blisko, więc mieliśmy okazję uczestniczyć na żywo, nie tylko online, więc myślę, że to będzie bardzo fajne dla nich doświadczenie.
Myśli pani, że ta wiedza zaowocuje?
Z pewnością. Jest dużo takich praktycznej wiedzy, ale takiej przekazanej właśnie głównie dla dzieci. Ja mam akurat klasę pierwszą. Jest to język dziecięcy, nie jest bardzo profesjonalny, więc jak najbardziej to jest trafione w punkt.
Myśli pani, że nauczyciele też mogą się czegoś nauczyć?
Z pewnością. Nikt chyba nie ma wiedzy Wszelakiej, więc zawsze jakąś tam ciekawostkę można wyciągnąć. Ja na przykład dowiedziałam się o plamie śmieci na oceanie, co też już było dla mnie jakimś nowym doświadczeniem i nową wiedzą.
Udział w największej lekcji ekologii biorą nie tylko uczniowie okolicznych szkół, ale także najmłodsi z całej Polski, którzy we własnych klasach połączą się z Gliwicami w formie online.
Na to reagują zwierzęta wodne.
No bardzo źle. Niestety te śmieci z lasów często dostają się do oceanów poprzez rzeki.
A, bo my... No właśnie. Ale profesorze, ale jeszcze muszę powiedzieć, że w lesie to my jeszcze się uporamy z tymi śmieciami.
I
No bo co, zrobimy akcję, że ratujemy ziemię, przyjdziemy z odpowiednimi workami, posprzątamy.
I posprzątamy.
A w tym oceanie, właśnie o którym Weronika tutaj wspomniała, no to co?
w oceanie mamy bardzo, bardzo duży problem, bo takie największe plamy śmieci, tak się to nazywa fachowo, mogą zajmować obszar wielkości Australii.
Dzieciaki, słuchajcie, bo to jest ważne. No. O, wiecie, jak duża jest Australia?
Tak dużo? Słyszeliście o tym?
Ona jest chyba większa niż Gliwice, prawda?
Zdecydowanie większa niż Polska, większa niż Europa.
Większa niż Polska.
Im my dorośli będziemy od najmłodszych lat uświadamiać o segregacji, tym ten nasz świat będzie mniej zanieczyszczony.
Jak dzieci reagują na śmieciarkę na takich eventach?
Co, zawsze są zadowolone. Jak jeździmy po rejonie i zbieramy odpady właśnie, to też zawsze jest trochę śmiechu, zawsze im pomachamy, zawsze dzieciaki też nam odmachają, śmieją się, już nie zatykają nosa, bo to już nie śmierdzi. A na takich eventach to zawsze są ciekawe właśnie, jak to działa, wchodzą do kabiny. No i największą radością jest, jak jednak można zatitać, to jest jednak największa radość tych dzieci.
Wydarzenie odbywa się pod patronatem Ministra Edukacji, Ministerstwa Środowiska i Klimatu oraz Rzecznika Praw Dziecka.
Dzięki bardzo! Duże brawa!
Dziękujemy bardzo. Panie profesorze, bardzo dziękujemy za tą wizytę i że odpowiedział pan na wszystkie nasze trudne pytania.
Profesorze. Profesorze, a te oklaski były dla ciebie.
Dziękuję za obejrzenie tego filmu. Subskrybuj nasz kanał, zostawiaj lajki, komentuj, byle pozytywnie i zapraszam Cię do obejrzenia kolejnego filmu.